Honolulu bierzemy.
Gdzie jedziesz, majster? Do Hululu?
Do Honolulu jedziemy.
No to nic nie.
Tak szczerze mówiąc, Barkę się spytajcie, gdzie ona żyje.
No to nie. Nic nie widać, majster. Tak fajnie.
Najpierw do domu.
Gdzie ich wywieziesz?
A ma...
Do domu. Do piwnicy.
Najpierw do domu, do piwnicy.
A potem...
Jego do piwnicy, y, mama do pokoju, do, nie? Tam, bo ja muszę się na mamę popatrzeć, a wtedy,
Na mamę się muszę popatrzeć.
no, a później się zawołam.
Ale to mamę widzisz przecież. Siedzi.
Dobra, wstawaj. Tato, wstawaj.
No, zawiecha znowu.
Halo. Halo.
Guten Morgen. O, majster się budzi.
Wstawaj, jedziemy do domu.
Samochód zajebali.
Jedziemy do domu, no. Wstawaj. Czy mam cię podnieść i wynieść?
A to panią trzeba zabrać.
Weźmiemy też?
Tak, ale musisz wstać i wyjść jako pierwszy. Bo inaczej nie ma opcji.
<laughs> Jak majster obserwuje.
Rozumiesz?
To jest twoja mama.
No, tak.
Jego też daj do bagażnika, szajseka.
A co ja będę tam kurwa robił?
Zanim dojedziemy, nic nie będzie robił, a jak dojedziemy, wtedy będzie robił.
A co będę robił?
Pole kopał.
Pojechał, bo, bo tam mam ze cztery koty. Bum.
Tylko cztery.
Dobra, jedziemy.
O, tu ja jak byłam młoda.
A widzisz, jaka mała młoda była?
A, co ty mi kurwa pokazujesz?
Mm. No mama jak była młoda.
Jak byłam?
Tak!
No.
Pani Merkel, tak?
Naprawdę.
No ja. Malutka, drobniutka.
I ładnie, i ładniutka.
Bez zębów.
Nie?
Majster się zakochał.
Tak, koszula w zasranej dupie.
Dobra.
Tak się zakochał, nie? Jak koszula w zasranej dupie.
Nie wiem, czy mam w zasranej dupie, ale mam wszystko przed oczami.
Pamięci przed oczami.
Mm. To co? Wstajemy i idziemy do auta i jedziemy.
Kiedy byłaś takim słodkim orzeszkiem.
Majster się zakochał.
Ja mówiłem do ciebie, tak mi dobrze.
Kochałem cię. Lubiłem cię.
Poeta.
Teraz
Wierszopleta.
nawet nie chcę patrzeć. I właśnie!
No, wst- ciszej, kurczę.
Nie krzyczymy.
Jedziemy do domu, wstawaj.
Ja chciałem, bo to jest taka piosenka.
No i co, że taka...
Się musisz pomału mówić.
Nie, nie interesuje już mnie teraz to.
Aha.
Nie krzyczymy.
Jedziemy do domu, koty są kurwa. Trzeba je nakarmić, też trzeba się ogarnąć, jutro do pracy kurwa.
Tak jest, słuchamy się, tak jest, słuchamy się syna.
Teraz już koniec, kropka kurwa. Jedziemy, wstawaj.
I to ino my.
Ja, ja.
Wiem.
No do domu, wstawaj.
Mogę wypić jednego?
Nie, już, już. Po, dro- po drodze ci kupię. Chodź.
Mama, jedziesz czy nie jedziesz?
Mama jedziesz czy nie?
Ja nigdzie nie jadę.
Nie do mnie?
Ja jadę, idę spać do siebie.
Dobrze, ja cię zawiozę i pójdziesz spać do mnie.
Ja najlepiej się wyśpię w swoim łóżeczku.
No Wstawaj, jedziemy.
Ja po ludziach nie lubię spać.
Mogę coś ci powiedzieć?
Ja mam swoje przytulaśne łóżeczko, w którym się tladę i śpię.
Ja wiem. Mogę, mogę ci coś powiedzieć?
No ja mogę posłuchać.
Twojego syna szanuję bez niczego. Tak o, do niego dam rękę.
Ale do ciebie też, majster.
No i bardzo dobrze.
Będzie chciał, ja mu pomogę na pewno. Wiesz, jak ja pom- pomogłem mojemu synowi, jak ja zapisałem i
A teraz...
A ja niech żyje wolność!
Wolność i
I swoboda!
Jedziemy, jedziemy,
swoboda
Niech żyje zabawa!
jedziemy. Wstawaj, jedziemy.
I dziewczyna młoda!
i maszyna młoda.
Niech żyje wolność!
Koza, już też nie zaczynaj, nie.
Wolność, wolność
Koza.
Wolność i swoboda!
i swoboda
Wstawaj, jedziemy, kurde.
Niech żyje zabawa!
i zabawa i dziewczyna młoda.
A teraz pierdalamy do domu! A teraz pierdalamy do domu.
Albo chuj.